Strony I'm Not YouTuber i witam w nowym odcinku z Pokémon Go. Dzisiaj będziemy e, obchodzić Community Day na Magmara, więc zapraszam Was do oglądania i mam nadzieję, że trafimy duże ilości shiny. Podczas odcinka zbijemy sobie legendarnego rajda. Zapraszam do oglądania. Już do Was wróciłem, teraz będziemy łapać kolejnego Magmara. Nie jest zbyt mocny. Już kolejny. A nie, to ten sam. Jak tutaj widzicie, za dziewięć minut i trzydzieści pięć sekund będzie wykluwał się rajd na Terrakiona, Viriziona lub Cobaliona. Oczywiście nikt nie chce Cobaliona na tym rajdzie. Jest pierwszy Magmar, który mi uciekł. Ogólnie na całym Community Dayu. Dobrze, rzucamy kolejnego Magmara. On pewnie wszedł. Nie wszedł. Już muszę zacząć bez szybkiego łapania te Magmary rzucać. Dobra, kolejny Magmar mi uciekł. Nie wiem, czemu tak łatwo uciekają. Ale żadnego shiny nie mam, co jest najgorsze. To jest najgorszą wiadomością. Więc na razie główny cel to zdobyć shiny yy, Magmara. Dobrze, zobaczmy. Na razie nie ma Magmarów. Zajrzę do tego Patrata. Patrata chciałem przejrzeć, ale nie ma. Zobaczmy, czy jakąś setkę trafiłem. Cztery. Gwiazdka. Nie, bez żadnej setki. Na razie z Magmarami. Więc tak pokasuję chwilę. Dobra. Już mam miejsce, żeby łapać dalej. No tego, co muszę złapać na szybkim łapaniu, bo już jest kolejny obok. No, dobra.
Ale dalej nie ma shiny. To jest fatalna rzecz, że tyle łapie i shiny się nie trafia. W zeszłym Community Dayu na Electabuzza nie nagrywałem tego, niestety. Mm. W zeszłym Community Dayu na Electabuzza nagrałem z tego trzy odcinki. Electabuzz Community Day część pierwsza i część druga. I nikt prawie nie oglądał też podsumowywania, w którym powiedziałem dokładnie, co zdobyłem na Community Dayu na Electabuzza. Mam nadzieję, że będziecie oglądać te filmy. Staram się na nie mocno. Pomyślałem, że zacznę nagrywać filmy z głosem. I najważniejsza rzecz, na koniec każdego filmu będę wam em, podawał mój kod do friendów i wpisujcie go kiedy możecie. Każdy, kto ogląda moje filmy, mam nadzieję, że będzie miał od razu już wpisany ten kod. No i mój pierwszy Shiny Magmar w Pokémon Go. Oczywiście to jest Shiny, więc złapię go bez szybkiego łapania. Dobra, mamy Shiny Magmara. Cieszę się bardzo, niezmiernie. Za pięć minut mamy rajd na legendę. Dobra, mamy kolejnego Selenta. O, tutaj kolejny Magmar z Incense. Ostatnio e, podnieśli wartość incensów. Incensy zaczęły dawać więcej Pokemonów. Zaraz już będzie ten rajdzik. Nie mogę się doczekać, bo nie mam shiny. E, nie mam shiny mm, Terrakiona. Nie mam shiny Viriziona. Viriziona bardzo bym chciał. Więc jeśli to będzie shiny Virizion, jeśli to będzie Virizion na rajdzie, to bardzo, bardzo będę chciał trafić shiny. Tutaj muszę go złapać bez szybkiego łapania.
No i kolejny uciekł. Ale to są te z Incensa Magmary, więc nic mi to nie robi. Te trzydzieści C P to zwykłym bolem nawet mi wpadł. Zobaczę, czy jest jakaś setka. Nie, dalej nie ma żadnej setki. No to transferujemy te magmary. Oprócz mojego shiny, chociaż ten shiny też mnie nie zadowala, bo no jak widać ma fatalne C P. Więc będę musiał jakiegoś lepszego tego shiny złapać. I taki shiny to nie jest według mnie nawet potrzebny, bo z niego Magmortara raczej nie będę robił. No dobra, już trochę pochodziłem. Zaraz powinien, powinno wykluć się jajko. Jeszcze trzy minuty. Jeszcze się przejdę gdzieś. E, obstawiajcie, co będzie na rajdzie. Mam nadzieję, że to będzie Virizion. Bo inne są mi niepotrzebne te legendy. Tym bardziej Cobalion, no bo Cobalionów mam cztery sztuki shiny. Zaraz wam to pokażę. Są moje shiny Cobaliony, mam ich aż cztery. I nie chcę więcej, szczerze mówiąc. Chyba że z kimś do trade. No to może z kimś z jakiegoś Pokemona mam dosyć mocno. Ten upierdliwy cały czas ataków używa. Eee, może z kimś trade'a zrobię. Bo mogłoby się to trochę opłacać. No dobra, i to jest moja pierwsza część, jaką nagrałem, równo trzysta candy na Magmara. Żegnam się z wami na chwilę, ale w następnym odcinku, jeśli obejrzeliście ten film do końca, w następnym odcinku, czyli za chwilkę, zbijemy sobie legendarnego rajda. Więc oglądajcie moje filmy i za chwilę się widzimy. Na razie, cześć.